Dziwny jest ten świat. Piękny i pełen cudów. W przededniu 11 listopada myślę jednak o Polsce, mojej ojczyźnie, choć w ostatnich dniach wolę myśleć o niej jako o macierzy. Polska jest przecież kobietą. Myślę o miejscach w okolicy, miastach, które są mi bliskie, w których zapuściłem korzenie i takich, które chciałbym ponownie odwiedzić. Teraz chodzimy w maskach, choć tak niedawno spacerowałem w Marszu Tysiąca Tóg i bywałem w najlepszym towarzystwie. Dzisiaj jestem po wyczerpującej sesji. Jutro zostanę pewnie w domu. Będę świętował, układając pucle. Dużo pucli. Bardzo dużo pucli. Kiedy myślę o wolnej Polsce, myślę o wolnych obywatelach w demokratycznym kraju. Jestem jednym z 10 000 strażników praworządności, sędzią Rzeczpospolitej Polskiej. Nazywam się Michał Lewoc. Jestem sędzią Sądu Rejonowego w Legnicy.